Dojechaliśmy do miejscowości Lahr, na krańcu świata, na krańcu Niemiec, blisko granicy francuskiej. Firma Imad Bdayer. Nie brzmi może z niemiecka. Samochody też różnej dziwnej jakości. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj po BMW 520 w dieslu z 2010, z 2011 roku. F10. 184 konie. Auto z Francji. Jeszcze francuskie papiery ma. Tu na placu auta nie znaleźliśmy. A trochę tego stoi. Przyzwoite, złomy, całe, rozbite. Do wyboru, do koloru. Spalone. Dużo, dużo bardzo tanich, bardzo słabych i całkiem niezłych samochodów. Jest godzina przed 8, oni dopiero będą o 9, czyli godzinę czekania mamy. U góry ktoś jest, ale na razie się nie wychyla. Auta na placu nie znaleźliśmy, ale za to stoi na zewnątrz. No i widzicie numery francuskie. Troszeczkę takie tuningowane, szyby przyciemniane, duże felgi, automat w skórach. Na tą chwilkę zbyt wiele nie zobaczymy, ale za chwileczkę możemy wziąć lakiernik, ten miernik lakierniczy i latarkę i sobie przyjrzeć się autu chociaż z zewnątrz. Pomijając brud w samochodzie, jest parę rzeczy, które nie działają, ręczny nie działa. Szyb nie idzie opuścić przyciskami, bo się po prostu nie wciskają. Szybę da się podnieść, ale nie da się jej niestety opuścić. Wycięty tłumik tylny, no hałasuje i rzeczywiście dym idzie.
Pomijając brud w samochodzie, jest parę rzeczy, które nie działają. Ręczny nie działa. Szyb nie idzie opuścić przyciskami, bo się po prostu nie wciskają. Szybę da się podnieść, ale nie da się jej niestety opuścić. Wycięty tłumik tylny, no hałasuje i rzeczywiście dym idzie. W końcu handlarz dojechał, w końcu mam możliwość odpalenia samochodu. Auto mocno hałasuje, nie ma ostatniego tłumika, ma wycięty sportowy wydech. 520 o sportowym wydechu. Weź go depnij! KFC Handel Dayer Villiers. Plac duży, z dużą ilością paru fajnych, ale w większości słabych samochodów. I niestety BMK, którą chcieliśmy zakupić, okazała się z zewnątrz fajną, przyjemną maszyną, a w środku no niestety nie, te rzeczy, które są w samochodzie, po prostu dyskwalifikują jako zakup. Trzeba odpuścić, jedziemy dalej do rezerwy. Po krótkim pobycie w Laardzie przyglądaliśmy się 520, zamiar był kupić tą 520. No niestety musieliśmy pożegnać się z autem i z handlarzem, bo auto no, słabiutkie, słabiutkie. Postanowiliśmy jako rezerwę odwiedzić 320, również limuzynę z 2014 roku, 200 chyba 40 tysięcy ma najechane. Ciutkę droższa, o 500 euro droższa, no ale auto w bardzo dobrym stanie, bardzo fajnie wyposażone. Jedynym mankamentem samochodu jest słaba jakość kół, no. Słabe, brzydkie felgi, brzydkie opony. No za chwileczkę sami zobaczycie i sami się przekonacie. Auto stoi tutaj za szybą, pójdziemy do niego właśnie, będąc w Lahr. Ten sprzedawca tu z Monachium wysłał nam kopię dokumentów, kupiliśmy tablicę. Także teraz no, albo pan Jakub zostanie z tablicami, <laughs> albo po prostu kupi samochód i tablice się przydadzą na powrót do kraju. Idziemy teraz, montujemy i spróbujemy zrobić krótki rekonesans tym samochodem. No właśnie tu stoi. Nawet tempomat ma aktywny, więc całkiem przyzwoicie wyposażony, fajnie czyste, zadbane. Za chwileczkę się przekonamy, jak jeździ. No i BMK kupiona. Dosyć szybki deal, ale auto naprawdę bardzo poprawne, bardzo fajne. 10 tysięcy 400 dokładnie kosztował samochód, w tym sprzedawca zrobił jeszcze badanie techniczne, które w Polsce ważne będzie przez rok. No jedyna rzecz, która nam się tutaj nie podoba, to koła. Koła z oponami. Słabe, a tak poza tym lakier oryginalny, szyba czołowa była wymieniona w 2021 roku. Żadnych zadrapań, żadnych uszkodzeń, żadnych no takich rzeczy, które rzucają się i tworzą optycznie złe wrażenie. Bardzo fajny samochód. Także pan Jakub powinien być jak najbardziej z samochodu zadowolony. 241 tysięcy, 10 400 euro, 2014 rok. Trzech właścicieli. Ostatnio od 2017 roku. No i dwulitrowy diesel. Także będzie sporo radości. Tak się BMWczka prezentuje od strony kierowcy, pasażera, przepraszam, pasażera. Tylna kanapa. Czysty, czyściutki. Żona pana Jakuba na pewno będzie zadowolona. W pierwotnym planie samochód miał mieć obowiązkowo automat i skóry. No niestety, nie udało się tak skonfigurować samochodu u sprzedawców, żeby znaleźć jedno i drugie. Jak były, no to dosyć słabe. A udało się za to kupić z tapicerką normalną, materiałową, ale w automacie. Bardzo dobrze pracująca skrzynia, bardzo fajnie funkcjonuje wszystko. Auto ma i pełen pakiet elektroniki wspomagającej jazdę, łącznie z tempomatem aktywnym, także to było takie drobne zaskoczenie, bo ja po prostu nie wiedzieliśmy, że auto ma nawet tempomat aktywny. Odpalimy auto, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. 241 993 tysiące na tą chwilę. Język polski, jak widzicie, już zmieniliśmy. Kierownica multifunkcyjna, asystenty pasa ruchu. Menu już jest, tak jak mówiłem, polskie. Informacje o pojeździe wskazują na to, że samochód był serwisowany w BMW do 2018 roku, tak wynika z zapisów w komputerze. Ostatni przebieg na 154 663. Tak wygląda samochód. Jego oprzyrządowanie.
Tryby jazdy sportowe, komfort, Eco Pro, czyli można bardzo ekonomicznie jechać. Możliwość włączenia, wyłączenia czujników cofania, kontrola trakcji, no i oczywiście sterowanie joystickiem. Bardzo poprawny samochód, bardzo fajny, bardzo sympatyczny samochód, bardzo w dobrym stanie zachowany, a przede wszystkim w dobrych, normalnych, rozsądnych pieniądzach. No i bagażnik, to bagażnik. Akumulator w części prawej. Tu mamy tylko przestrzeń taką na dodatkowe rzeczy, kamizelki. Fotele oczywiście, tylna kanapa składana. Tu mamy ciemno do prawej strony, tu mamy ciemno do lewej strony. Trójkąt oczywiście. Czujniki z przodu, czujniki z tyłu. Naprawdę bardzo fajnie wyposażony samochód. No i przede wszystkim w bardzo dobrym stanie technicznym. No tak się auto prezentuje pod maską. Lampy są z maja 2014, oryginalne, wszystkie śruby, wszystkie mocowane, no wszystko po prostu jak najbardziej w porządku. Nic, kompletnie nic do samochodu nie moglibyśmy żadnych uwag, jeśli chodzi o mechanikę. Jedzie super, przyspiesza super, skrzynia bardzo sprawnie przełącza, więc tylko się cieszyć, że udało się taki pojazd zakupić. No jak widzicie, tablicę z Lahr, 390 km stąd. Tak jak mówiłem, znajdujemy się teraz w Monachium. Panowie są ze Świętokrzyskiego. Odebrałem ich z Poznania. Pojechaliśmy do Lahr. Dojechaliśmy teraz do Monachium. To jest 1500 km już zrobione. Oni jeszcze chyba z 800 mają. Przed chwileczką tankowaliśmy diesla 1,58, teraz już jest 1,60. Autko zatankowane i praktycznie można do domu zesłać. Świetle reflektorów innego BMW świetnie się prezentuje. 500 km do granicy, a później już tylko jak strzała do domu.